Polskie Forum Biznesu gorąco rekomenduje udział w menedżerskich studiach podyplomowych Zarządzanie bezpieczeństwem w organizacji, organizowanych przez Collegium Balticum we współpracy ze Stowarzyszeniem Ekspertów Bezpieczeństwa RP. Są to w moim przekonaniu studia wyjątkowe z kilku względów. Po pierwsze, przygotowane są w pełni przez praktyków dla praktyków. Po drugie, oprócz dyplomu studiów podyplomowych oferują możliwość zdobycia aż 7 mikropoświadczeń, czyli potwierdzenia cząstkowych kwalifikacji nabywanych w trakcie studiów, takich jak zarządzanie cyberbezpieczeństwem w organizacji czy analiza informacji. Są to kwalifikacje niezmiernie poszukiwane na rynku pracy. Po trzecie zaś, studia te skracają ścieżkę do uzyskania tytułu audytora wiodącego zarządzania bezpieczeństwem w organizacji. Wszystko to sprawia, że jest to program warty polecenia. Gorąco zapraszam do udziału w tym programie wszystkich, którzy chcą pełnić funkcję ekspertów lub menedżerów do spraw zarządzania bezpieczeństwem w organizacjach. Polskie Forum Biznesu, Związek Pracodawców objęło ten program swoim honorowym patronatem.